Widzicie ten tytuł. Widzicie ten koncept. Śpiewający, animowany trzy D krokodyl w filmie aktorskim. Wszystko krzyczy tutaj. Jezus Maria, będzie źle, Julian będzie cierpiał. Jezus Maria, omijajmy szerokim łukiem. Nawet polskie tłumaczenie. Po angielsku jest ładnie. Lyle, lyle, crocodile. Po polsku wielki zielony krokodyl domowy. No ciężko to przychodzi. Ja rozumiem, to nie, nie narzekam na tłumaczenie kompletnie, ale to brzmi topornie. Więc wszystko mówi. Nie. A teraz wyobraźcie sobie, poszedłem do kina z duszą na ramieniu i wam chciałem wam powiedzieć. Tak! To jest urocze kino rodzinne, które najbliższe, jeżeli chodzi o miejsce serducha, nie do końca wykonanie, jest do Misia Paddingtona i zdecydowanie najdalej mu do Clifforda Wielkiego Czerwonego Psa.
Ooh, don't make it in the groove. Come on!
Reżyserami Wielkiego Krokodyla są Josh Gordon i Will Speck. Ci panowie robili między innymi Blades of Glory z Willem Ferrellem, a także filmową Gwiazdkę, którą omawiałem na tym kanale. Więc są to reżyserzy, którzy mają całkiem niezły feel do komedii i siedzą w tym od wielu tam lat. Co więcej, to jest, może dla mnie nie było to znane, ale to jest książeczka, seria książeczek dla dzieci z lat sześćdziesiątych, która została tutaj zekranizowana. Dwie książeczki zostały połączone w jedno. W dodatku cały proces był jeszcze okraszony duetem, który pisał piosenki między innymi do Spirited i między innymi Greatest Showman i La La Landu, czyli ludzie, którzy robią piosenki, które zdobywają nagrody i nasze serca. Więc jak zaczynacie się wgryzać, haha, bo to krokodyl, w sam proces produkcji, to nagle zobaczycie fajne nazwiska. Za to fabuła prezentuje się następująco, że mamy pewnego nie do końca udanego a, aktora, twórcę scenicznego, który tutaj próbuje być trochę iluzjonistą, tu śpiewakiem, no taki po prostu trochę szemrany typ, który szuka czegoś nowego, żeby zachwycić jurorów, znajduje malutkiego krokodylka, który umie śpiewać i zostawia go w pewnym momencie w domu, ucieka, a ten krokodyl zostaje przyjacielem małego chłopca i nowej rodziny, która wprowadza się do tego domu i oczywiście razem mają mnóstwo przygód, ale przecież wiadomo, krokodyle nie powinny być w Nowym Jorku, tym bardziej nie powinny być w domach, więc mamy dużo, dużo dylematów, co nasz krokodyl zmieni, jak on zmieni siebie, wszystkich i jak będzie śpiewał i jakie piosenki w końcu zaśpiewa. Najkrócej, gdybym miał wam powiedzieć, co to za film, i gdybym miał użyć porównań, których prawdopodobnie nigdzie więcej nie przeczytacie, to nie będę mówił o Misiu Paddingtonie. Powiem wam, że Wielki Krokodyl Domowy to Fisher King z Robinem Williamsem połączony z Genezą Planety Małp.
<laughs> I szczerze, naprawdę mamy te elementy. Dlaczego? Ponieważ jedną z najważniejszych rzeczy, która jest w tym filmie, esencją całej historii jest to, w jaki sposób postać ekscentryczna, postać nietypowa na, zmienia na lepsze nasze życie. Czyli jesteśmy w pewnym schemacie, praca, trauma, cierpienie, cokolwiek. I ten nasz krokodyl, przez to, że jest taki inny, w jakiś sposób wyciąga z nas coś lepszego. To jest, kurczę, to jest tak znany schemat. Mieliśmy go, gdzie poznaję, właśnie dlatego podaję tego Fisher Kinga, ponieważ on uczył życia. I mamy wiele tego typu filmów, gdzie mamy dorosłych aktorów, dorosłe postacie. Jestem bardzo zapracowanym człowiekiem, poznaję, ojeju, ty jesteś bezdomny, o i ty mnie nauczysz życia, o kurczę, i teraz moje życie będzie inne. Zatem schemat, no banalny, ale w przypadku tego typu filmów ważne są trzy rzeczy. Jeden, poziom żartów, czy lecimy po najmniejszej linii oporu, <laughs> pierdzejmy kupa sikia, <laughs> czyli Clifford Wielki Czerwony Pies, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, czy potrafimy zbudować bohaterów, że faktycznie te postacie, które mają się zmienić, mają chociaż odrobinkę, odrobinkę trzech wymiarów, żebyśmy polubili ich, zainteresowali się nimi, po prostu, żeby to byli ludzie, chociaż troszeczkę. I trzeci element, ta osoba zmieniająca, ta postać zmieniająca. W tym przypadku mówimy o naszym krokodylu. Czy ten nasz krokodyl jest przyciągający, prawda? Możecie wiele rzeczy powiedzieć o Fisher Kingu, ale Robin Williams był tam hipnotyzujący, znakomity, mimo tej całej traumy, nie? <laughs> Odsuwamy na chwilę y, traumę. Zatem, w tym przypadku tego filmu mamy, mamy te trzy rzeczy naprawdę ładnie odhaczone. Po pierwsze, żarty prawie nigdy nie wchodzą na poziom totalnej żenady albo mówienia żartu typu ojeju, kupa, albo pff, Mariah Carey i żart, no nie? Nie mamy czegoś, nie mamy tych takich niesamowicie wręcz żenujących, na siłę pisanych żartów, które wypowiada jakiś komik, więc myślimy, że to jest zabawne. Czyli wszystko, co było w Wielkim Czerwonym Psie, którym się nazywał Clifford. Rodzinka, rodzinka nasza, czyli nasz chłopczyk, który przyjeżdżając do Nowego Jorku nie lubi, boi się wszystkiego, jest bardzo zestresowany, jest trójwymiarowy, jego mama trójwymiarowa, jego ojciec nawet jest trójwymiarowy. Troszeczkę nieciekawie moim zdaniem wypada tutaj Javier Bardem, ale on nie jest głównym bohaterem na szczęście tego filmu. On jest troszeczkę za bardzo wyolbrzymiony i możecie powiedzieć, chłopaczek nasz, zabrakło może ze dwóch scen, żebyśmy jeszcze lepiej poczuli siłę tej przemiany. Pełna zgoda, ale z drugiej strony, ja nie potrzebuję takiego długiego filmu. Ten film tak czy siak ma sto minut, ja nie potrzebuję tych dodatkowych scen, ponieważ mamy musical, mamy pośpiewać, nie ma problemu, nie potrzebuję naprawdę. Dostajemy scenę, która pokazuje jego frustrację i jego fiksację. Okej, luzik. Zatem mamy żarty całkiem niezłe, ludzi całkiem niezłych i koniec, dochodzimy do krokodyla.
Ciężko jest zrobić tego typu postać, żeby ona była po pierwsze cyfrowa, po drugie ludzka. Mega ciężkie zadanie. Ale twórcy, szczególnie jeżeli chodzi o dział C G, zrobili jedną bardzo mądrą rzecz. Zadbali, żeby zmienić mu oczka. On ma te oczy jak labrador. Wielgachne, bardzo pełne emocji. Ten pysk, on się tylko minimalnie gdzieś tutaj uśmiecha, ale wszystko jest w oczach. I te oczy są niezwykle wręcz pełne ciepła. Jestem przekonany, że mnóstwo dzieciaków, mnóstwo nawet dorosłych wzruszy się właśnie obserwując tylko oczy. I swoją drogą, lepsi, najlepsi animatorzy powiedzą wam, że nawet gdy animujemy jakieś postacie, które nie są, one to nie są postacie, tylko są nieżywe twory, próbujemy dodać coś, co ma tworzyć ludzką twarz, dzięki temu my lepiej się z tym utożsamiamy. Zatem Marvel nam pokazał, jak robić seksowną krokodylicę w Moon Knightie <laughs> i hipopotamicę. To jest historia na inny, na inny odcinek, a tutaj dostajemy najbardziej uroczego Lyle'a. Co więcej, celowo podałem porównanie do Paddingtona, dwójki szczególnie, bo jedynka, ja mam kilka problemów z tą jedynką, um, ponieważ ten nasz Lyle także unika tych rzeczy, które są najgorsze w tego typu filmach. Wiecie, w, znowu będę podawał tego pieprzonego Clifforda. No, potknąłem się, ho, <laughs> ho, wpadłem w drzewo, ho, ho, machnąłem ogonem, zabiłem człowieka, ho, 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 czyli jestem taki clumsy, ho, ho. Nie wpadamy w ten dół, kompletnie. Nasz Lyle jest lubialny, ponieważ nie próbujemy zyskać tej sympatii widzów poprzez najtańsze chwyty. Ojeju, potknąłem się i wywróciłem na plecki, aha, i zacząłem pierdzieć wtedy. Nie, on jest... Każdy jego ruch, każde jego zachowanie staje się być bardzo ciepłe. W ogóle ciepło to jest najlepsze słowo, dlatego ten Paddington tutaj wraca. Paddington, który był jednym z moich ulubionych filmów chyba dwa tysiące osiemnastego, ta druga część. W życiu bym tego nie powiedział, więc najlepszych filmów, jakie widziałem. A, i tutaj idziemy w tę stronę. Co prawda, fabuła nie będzie ultra, hiper wyjątkowa. Co prawda, nie będziemy zaskoczeni zakończeniem, ale w trakcie tej podróży my będziemy szli z tym naszym Lylem, z tym naszym śpiewającym krokodylem. I co ważne, czasami w tego typu filmach myślimy, okej, to musimy też pokazać przemianę krokodyla, nauczenie się czegoś, albo zderzenie z ziemią i ta ziemia go uczy cynizmu, bla, bla, bla. Tutaj staramy się to ominąć. Tak muskamy to w pewnym momencie, dostajemy troszeczkę tego, ale Lyle jest, jest właśnie tym chodzącym ciepłem, który w zderzeniu z cynizmem nie reaguje złością, nie reaguje agresją, nie reaguje, ym, nie wiem, jakimś takim ogromnym wytworzeniem w sobie cynizmu. Reaguje smutkiem. Smutkiem, który od razu uderza w nas, bo widzimy te oczka smutne i my beczymy od razu. Ja się przyznaję, beczałem na tym filmie, wiedząc, jakie to są chwyty, rozumiejąc te chwyty. Ale, ale Jeżeli dobrze zrobisz <laughs> emocjonalny środek filmu, postacie trójwymiarowe, no to jesteś z tym. Jesteś z tymi bohaterami. Ja teraz zaczynam się wzruszać, przypominając sobie finałowe sceny, ponieważ one naprawdę działają. Jedna z najlepszych rzeczy w tym filmie jest to, że mamy teoretycznie film o sukcesie, prawda? Mamy w zwiastunach pokazywane, że tutaj scena, tańczenie i tak dalej. Na wielkie szczęście to nie jest o tym film. To nie jest film o tym, jak zdobywamy karierę, Oscary, miliony dolarów i tak dalej. I dzięki Bogu. I dzięki Bogu i w dodatku to, że te piosenki są śpiewane przez Sama Mendesa, dla niektórych będzie ogromnym plusem. Nie mam pojęcia, kim jest Sam Mendes, przepraszam. Czy są ładnie śpiewane? Są ładnie śpiewane. Czy ładnie zanimowany krokodyl do tego śpiewania? Ładnie zanimowany. Czy gdyby to było po polsku jakoś ładnie dubbingowane, to bym cieszył się bardziej? Nie mam pojęcia, bo film jest um, z dubbingiem, ale piosenki są z napisami. Dla niektórych może to być problem, moim zdaniem te wersje piosenki są całkiem fajne. Może nie było na to czasu, może nie było na to pieniędzy. Trudno mi powiedzieć, ponieważ bądź co bądź, sam produkt jest mega amerykański. To jest amerykańska książeczka, która w Stanach była głównie popularna, na świecie zarobiła około stu milionów dolarów, obecnie jako film, czyli już zwróciła się i zarobiła dwa razy tyle, ile kosztowała.
Śpiewający krokodyl.
Ludzie, ja wiem, tytuł może nie przekonuje i plakat też może nie przekonuje i zwiastun nie przekonuje, ale warto dać Lyle'owi szansę. Co więcej, warto tym bardziej dać szansę kolejnemu materiałowi, który będę nagrywał. O ukrytym znaczeniu. I uwaga, już teraz mówię, to będzie satyryczne ukryte znaczenie, ale wiecie, gdy oglądam, mam pewne porównania i Lyle jest tutaj pewną propagandą. Nie powiem wam jaką, zobaczycie w tym następnym materiale. Zatem, uroczy, delikatny musical? Tak. Czy czasem to wystarczy? Tak. Czy to jest jakieś dziesięć na dziesięć? W żadnym wypadku. Ale sam fakt, że nie idziemy po tej najmniejszej linii oporu, nie traktujemy dzieci jak idiotów, sprawia, że moim zdaniem rodzice powinni grupowo dzieciaki brać, klasę, po prostu wszystkie, które są na ulicy, zabierać i brać do kina, ponieważ to jest moim zdaniem rodzaj ciepła, który ja chciałbym jako potencjalny rodzic wpychać dzieciakom do głowy i do serducha. To jest właśnie ten paddingtonowy sposób wychowywania, który ja bym chciał, żeby był zakorzeniony w tym moralnym środku każdego dzieciaka i każdego z nas. Nie musisz być dzieciakiem, żeby też chcieć zakorzenić sobie tą chociaż odrobinkę wiary w dobro, w rodzinę, w piękno i tak dalej. Tyle zatem z mojej strony, jeżeli chodzi o tą dosyć krótką recenzję, ale moim zdaniem, kurczę, idźcie do kina na Lyle'a. Jest tam dużo przeuroczych rzeczy, przeuroczych żartów, dubbing Nie przeszkadza. Jest kilka rzeczy, które będą was denerwować, ale one dosyć szybko odejdą, odejdą na bok. Zatem dajcie mi znać, czy byliście na tym. Ja byłem, niestety sala była prawie pusta, kilka rzędów pode mną była dwójka rodziców, a pomiędzy chyba szóstka dzieci. I dzieci w pewnych momentach klaskały. I uwaga, najczęściej by mnie to denerwowało, ale dziecko malutkie, jakieś takie, no nie wiem, cztery latka pewnie, klaskało po jednej, drugiej piosence, a w pewnym momencie mamusia zaczęła klaskać razem z dzieckiem. I kompletnie mi to nie przeszkadzało. Bardziej przeszkadzał mi pan tata, który siedział po drugiej stronie i przez cały film grał w szachy. Miał, miał na komórce szachy włączone i ja widziałem, jak on sobie przesuwał i widziałem to wszystko. Nie chciało mi się mu przeszkadzać, nie chciałem robić, wiecie, afery przy dzieciakach, szczególnie, że byliśmy my i ta grupka. Więc w ogóle jak się film skończył, było bicie brawa, nagle mamusia się obróciła i troszeczkę spaliła buraka, bo nie spodziewała się, że tak bardzo odważnie bije brawa i cieszy się z filmu, gdy ktoś to widzi, czyli za- potrafi zachowywać się trochę jak dziecko, jak ktoś to widzi. Najgorzej. W każdym razie, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Podzielcie się swoimi wrażeniami. Mam nadzieję, że chociaż jedną osobę zachęciłem do pójścia do kina, bo to jest naprawdę przeurocze dzieło, idealne na święta. Zatem, jeżeli podobał wam się ten materiał, oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, żebyśmy rośli w siłę, żeby nas było jeszcze więcej i zobaczmy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie.